Jedna, tam jest druga. Ej, patrz, ktoś tam idzie.
Mają trzy wieże.
Człowiek.
O!
Dobra.
O,
Dzień dobry, nie pan. O kurwa, a co to? Ej, czekaj, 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 stój, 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 stój.
Stój, stój w miejscu, stój w miejscu.
Co to jest?
Stój w miejscu. Po jaki agresywny.
Dobra, kurwa, do tabloida idziesz, szmato.
Jaki agresywny.
O kurwa, nie to.
Chcę z nim zdjęcie.
Dobra, dobra, czekajcie, ustawcie się, no, ustawcie się do tego, do zdjęcia. Dobra, dobra, tak ładnie. Okej, okej. 3, 2, 1, uśmiech.
No, świetnie.
O kurwa. Ale bongo.
Ty, zrób zdjęcie, no właśnie.
Dobra, chodźcie, chodźcie panowie, idziemy dalej.
Idziemy, idziemy. Ty, a otworzą nam? Jak myślisz?
Czemu to tak zielono?
Mają tu autostradę.
O kurwa.
Wow.
Ty, co to jest?
Jakieś wejście coś. Ale tylko winda jest otwarta.
Kurwa, drzwi do windy.
Działa.
No to mamy tylko jedno piętro, tak dół.
No chyba tak, no tylko jedno tu pokazuje.
Działa.
Dziwne.
Ty, zamknięte.
Ej, zmienił...
O, otworzył nam.
Kolor. Byłeś niebieski. Co jest?
Ja byłem niebieski?
Ty, czekajcie, bo tu kolega ma astmę.
Patrzcie! On jest niebieski! A to by co?
Astmę ma.
Idziemy dalej, idziemy dalej zwiedzać, idziemy dalej zwiedzać.
Ławeczki.
Co to my tu mamy? Conference room. Dobra. O, komputery.
Zamknięte.
Proszę pana, proszę pana, bez.
O, tutaj sobie zróbmy zdjęcie. Tutaj, o, widzicie? Tu, pod tym jakoś. Musimy się to jakoś ustawić fajnie. Albo ja tam z góry wam zrobię.
Aha, co, patrzysz na nas z góry, tak?
Ta.
Aha, no, ja nie wiem, czy chcę z kimś takim współpracować.
O, czekaj. Fajnie, ustawcie się jakoś fajnie. Dobra. Uśmiech! Me and the boys on the vacation.
Tylko Bóg może mnie osądzać.
Do Interpolu. Dobra, okej.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Awaiting recontainment of
Ty, szafki! Jasna dupa!
Ty, patrz, co znalazłem, patrz, co znalazłem. Mefedron znalazłem.
Co?
Patrz, co znalazłem.
Mefedron tu mają. O kurwa.
Pa, co znalazłem. Normalnie za na ścianie leżało.
Co to jest?
To dildo.
Halo, próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy.
Ty, więcej mefedronu, ty, patrzcie!
Halo, raz, dwa, trzy.
Co?
Patrzcie, ile mefedronu!
Jest, tak? Ustawione, dobra. W takim razie.
Ale dragi.
Zabijmy tego, co mówi.
Ty, co to jest? Co to jest za komputer?
Komputerek.
Czekaj, co jest?
Kiedy Budło, kiedy odkryje najprostszy komputer, który nawet nie ma grafiki żadnej, tylko sam tekst.
THR.
Co to jest?
Dobra, chodźmy dalej, chodźmy dalej. Coś ciekawego jeszcze znajdziemy, no jestem pewien. Dobra.
O, broń sobie leży na ziemi.
Co to ma być?
Ty, zwłoki!
Normalnie
Pa, zwłoki!
Co to? To zwłoki!
To są widoki.
Dobra, zwłoki, czekaj.
O, moneta, ty! Pa, jakaś moneta tu leżała.
Ciekawe, co robi ta moneta.
No?
O! Spierdziałem się, spierdziałem się, spierdziałem się.
O kurwa, ale bongos.
Ty, co to robi? Co to robi?
Kto zgasił światło?
Chłopaki, co to robi? Co to jest?
O kurwa, ty. Co to?
Ty, to się odpala.
Ty, to odkurzacz może być. Daj mi spojrzeć do środka.
Co to robi?
Ty, jakiś prąd leci z tego, o kurwa.
O nie!
Ty, patrz, co dropnął.
Nie!
Ty, patrz, co dropnął. Patrz, co miał on.
Co to jest?
No kurwa, patrz to.
Chodźmy dalej zwiedzać.
Czekaj, co tu robi? Co tu robi? Co tu robi?
Ty, czapkę znalazłem.
O kurwa.
Ty, ale fajna.
Ty? Gdzie znikłeś? Budło?
Zwiedzamy.
Budło?
Nie no, Bułek do
Gdzie ty jesteś?
Byliśmy sami.
Bułek do bana.
Burek.
Budło.